Cześć. Jest szesnastego lutego, jak widzicie zima w pełni. Jesteśmy w moim ogródku. W moim ogródku, który jest dość specyficzny, ponieważ jest w skrzyniach. Będzie to mój drugi sezon. Jeżeli macie ochotę śledzić, co tutaj będzie siane, jak będą wyglądały uprawy, to serdecznie Was zapraszam. Jest to ogródek zbudowany w formie permakulturowej. Te skrzynie mają specjalne warstwy, dzięki którym nie muszę ich aż tak dużo podlewać, a warzywa w środku rosną jak oszalałe. Postanowiłam nakręcić kilka filmów z mojego ogródka, jak to wszystko powstaje, co robię, co sieję. Być może się zainspirujecie. To nie jest poradnik. Jest to po prostu dokładnie to, co będę robiła w ogródku. W zeszłym roku w tej małej skrzyni była łąka dla pszczół. Dzięki temu chętnie odwiedzały moje pomidory i inne warzywa, zapylały i oczywiście lepiej owocowały. W tym roku mam zamiar wysiać tego jeszcze więcej. W pierwszej skrzyni jesienią posadziłam czosnek. Jest ukryty pod kołderką liści. O. I teraz pod kołderką śniegu. W pozostałych skrzyniach są jeszcze warzywa, które były sadzone w zeszłym roku. Jest to na przykład por. Ten por nie wyszedł mi jakiś piękny. W tym roku robię por ze swojej rozsady i mam nadzieję, że będzie dużo, dużo ładniejszy. Tutaj mamy jarmuż. O, tu też por. Malutki, jak widać. A tutaj jeszcze jedna skrzynia z czosnkiem, który został posadzony jesienią. Dalej, jak widzicie, są skrzynie, które jeszcze nie są wypełnione ziemią. Będziemy je robić na wiosnę. A tutaj pole lawendy. I jako ciekawostka pokażę Wam jeszcze nasz domek dla owadów. O. W zeszłym roku mieszkały w nim pszczoły murarki i osy w środku. Niektóre dziurki są zapchane, pszczółki są tam w środku i na wiosnę wyklują się nowe. Wygryzą się. Moja ulubiona lawenda. Oprócz ogródka mamy jeszcze sad. Nieduży, ale piękny i owoców jest z niego bardzo, bardzo dużo. W maju, jak wszystko wybuchnie, cała zieleń, to będzie cudownie. Specjalnie usypałam taką wielką stertę gałęzi. Zrobiłam to już dwa lata temu. I w zeszłym roku w tej stercie zamieszkał jeż. Dzięki temu przez cały sezon nie miałam ani jednego ślimaka bez skorupki. A jak wiadomo, ślimaki potrafią zjeść wszystko, co znajdą na swojej drodze. Także nasze jeże mają tutaj super domek. Tutaj posadzone są nasze borówki.
W zeszłym roku nie wiedziałam, że muszę je ogacić, ale widzę, że chyba przetrwały i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tutaj <laughs> dwie malutkie, o, dwie malutkie gałązki, pigwowiec, który Radek w zeszłym roku zjechał mi kosiarką. Zobaczymy, <laughs> czy coś z tego będzie. Tutaj mamy agresty, porzeczki. Jest bardzo dużo do zrobienia. Na naszej małej jabłonce zostawiliśmy specjalnie jabłka dla ptaków na zimę. Dla kosów między innymi. I zobaczcie, jak są objedzone.